Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Mad Maxa. Będzie to krótki odcinek, bo muszę całkiem szybko kończyć, ale na pewno zrobimy to nieco. Ale od razu pójdziemy sobie po ten obóz, po ten straszak, po ten obóz, po ten snajper i później po tę misję poboczną. To najlepiej by była misja poboczna, albo by zrobiliśmy misję poboczną lepiej z tymi. Z, z, z prochem. To jest bardziej możliwe.
Bread of Lord Seperonis, blessed.
Dobra, chodźmy zrobić misję poboczną z prochem, to mi się wydaje.
Great tidings for us.
Będzie lepsza, może ciekawsza też. Mamy uwolnić jakiegoś chyba więźnia u, niewo- u handlarza niewolników. O kurwa, co to jest? Jezus Chryste, ja jestem tak ledwo, że jest kurwa, nie patrzę na ekran. Jezus Chryste. Ja się wjebałem na jakiś pierdolony kanion. Jezus.
As if she has sprung an angel's wings!
Ale ładnie, ale fajnie się gra Mad Max, no. Ale Silksonga, mam taką fazę na Silksonga, że to, no, fajna gra, strasznie mi się podoba. Znaczy trudniejsza jest jedynka, wiele osób mówi. Ja mówiąc szczerze, muszę się z tym zgodzić. Czy w ogóle ja mam jakiekolwiek punkty do wydania do tego typa? Oj, zdecydowanie mam dziesięć. No to, no to chodźmy od razu wydać. No a co? Uj.
Let me do my stuff.
Tak, tak, naprawię go, bo, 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 bo pali się. Ała, ja jestem kaleką się stałem. Ja przechodzimy tędy. Spotykamy się z naszym przyjacielem. Czy tutaj jest jakiś konwój? Czy tu się jeździ? Tutaj ta, jeżdżą sobie. Dobra. Przytrzymaj.
Once you had everything. Purpose, love, family and friends. They ripped it all from you. You drifted far from what you were. But you still lie inside, dormant, waiting to rise again.
No. This is what I am.
Maybe not. Perhaps you fear him you carry inside. That he'll hurt you with his weakness.
Enough.
Very well.
Bo.
Let's have a peek what you've hidden within. Come out.
W ogóle chłop ma dziwny design. Dlaczego jest tak jakby jego plecak? Nie wiem, tak bym powiedział. Dobra. E, e, mogę cofnąć? Tak, F K. Więcej amunicji nie, ale na pewno chcę to. E, więcej życia. E, czy więcej wody? Ech. O, to jest fajne. Pozwala więcej odzyskać, pozwala zadawać większe obrażenia, sprawia, że pozostaje dłużej w trybie furii. Może się przydać.
No i to tyle bym powiedział, że na razie. Bo nie chcę tego zbytnio kupywać, bo ja nie używam zbytnio broni białej, ja wolę rękami się napierdalać. Woda, mech, jedzenie też mech. Nie wiem, ja bym powiedział, że to jest wszystko, co chciałbym. To ja muszę wszystko wydać. Nie mówię, że wszystko ja muszę wydać. Ja, ja chyba wszystko muszę wydać. No, wszystko. No to... Nie wiem. Kupmy... Kurde, nie wiem, no na pewno to... Niech będzie to woda, niech będzie to amunicja. Niech będzie ten broń się mniej niższy. Dobra. Jaszczur dnia o poziom ósmy. Więc niedługo będę mieć kolejny poziom legendy. No to wychodzi, tak? A niedługo będę mieć dzikiego demona, wtedy będą fajne upgrade'y dla Maxa do kupienia. A tutaj jest jakiś typ, czeka na mnie? Co jest? Chyba ta. Ważne, czy samochód, czy jakby typ typ. Eee, eee, samochód. To nie jest ten ze złomem? Tak czy inaczej wyjebane w niego. Eee, idziemy do balonu. Skokiem, dawaj, dawaj, skok, skok, skok. I to jest drugi. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, no ale chujowy on był, bo bez nitro.
Please, don't ever have to do that again.
Czemu nie? Halo. Było tak fajne. Dobra, bierzmy harpun, bo tutaj jest straszak. Zoom. Ale ładnie. Miejmy nadzieję, że ten balon nie będzie potrzebować dużej opieki ze paliwa. Czy coś trzyma je do ziemi? Nie, nie ma żadnej jakby... A, ma... Jakby to powiedzieć... No, tych... Y, tych, co trzyma... Nie jest przyczepione do ziemi, o, po prostu. Czy mogę to strzelić? I co ja mam zrobić? Ja muszę inne wejście znaleźć. Nie, no tutaj jest jeszcze wejście bokiem. Co tutaj? Nie można coś zjeść. Nie, no tutaj wchodzimy normalnie, dobra. Hmm, musimy ciasnąć się. O, nawet automatycznie to robi. Myślałem, że trzeba coś kliknąć. Kruk, opuść drabina, złom tutaj jest. Hmm, trochę tego złomu będziemy potrzebować, bo Jezus Chryste. Upgrade'y do maksa będą pojebanie drogie teraz, szczególnie jak odpalimy sobie tego demona. Nie no, pokazuje, że chyba to, że paliwo jest dojebane. To ja muszę to? A, zrobiłem to, żeby spadł jakby on. A, a jak teraz on spadł na maksa, ja teraz... Czy ja mogę interakcję jeszcze raz wejść? Nie, dobra. To nic nie zrobiłem. Przechodzimy tutaj bokiem.
Kolejny złom. W gnieździe. Ciekawe, sporo by by pewnie. pięćdziesiąt dziewięć! W region pojawi się Grifa. O, jest, jest jeden poziom mi brakuje tak naprawdę. Ale brakuje mi z jednego złomu, czy mi się wydaje? Jednego złomu mi brakuje. A, tu jest, dobra, co ja jestem ślepy. Dobra, super. Tak, wchodzimy. Wejdę? Wejdę. Paliwo jest, zwiększ pułap. I będzie trzeba przeszukać ten cały region. Ogólnie, nie no, zdecydowałem, że posterunki, straszaki ja będę robić taką małą część e, na odcinkach, a, a większą część raczej mimo wszystko na tych. W zależności jak, długo, jak, jak dużo będzie tych misji pobocznych i między drogą, tak może zrobić jedną, dwa rzeczy. Fajnie by było.
Jade.
Można nawet pokazać po prostu to, jak działają te obozy i tak dalej.
Best man got an idea.
Dobra, tutaj jest... Dobra, no to jest ogólnie obóz z miotaczem ognia i snajperem, dobra. Straszak gdzieś daleko. E, kolejny straszak, straszak, straszak. O, to jest obóz na trzeci poziom. Obóz ogar to mi się wydaje, że taki obóz z takim bossem mini. Eee, co jest znajdę? Tam coś niby jest, ale... O, matko. O nie, pokaż mi, wyłącz latarkę. Eee, ile? Dwa obozy, no to są dwa obozy. Eee, straszaki. Pięć, mam cztery. Brakuje mi tylko co najwyżej dwóch snajperów. Nie, jednego snajpera. O Boże, gdzie ten jeden snajper może być? Dobra, i jest wszystko zaznaczone, dobra. Świetnie, możemy już zmniejszyć pułap. I spadamy stąd. No, co nieco tutaj do zniszczenia, straszak, snajper. Ciekawy jest ten snajper, czy ja mógłbym wjechać w niego w plecy i spaść na dół autem i on mi wybuchnie. Bo na taką wysokość wątpię, że przeżyje.
Sir, convoy of epic proportions.
O, i tu jest konwój. A, bez harpunu raczej nie jest, bez harpunu, bez grzmota to to nie ma zbytnio co tym myśleć na razie, tak myślę. A, a grzmot będzie fabularnie pewnie odblokowany. Zdobyłem potrzebną karoserię do samochodu. No to się zdobędzie, ale to na razie wyjebane. Mówiłem, na razie będziemy próbować. Tego straszaka ogarniemy sobie w drodze. Uuu, ale ładnie.
Jeszcze tak skręć ładnie. Nie, nie da się tutaj tak fajnie driftować. Dobra. Ja jestem... Dobra, to jest słaba konstrukcja, mogę to na sobie wziąć. Eee, nie, weźmy ten straszak po prostu jeszcze po drodze. Ała. Kamienie. A, powoli może ta bezpieczeństwo...
Got his gun on us!
Kto?
This hideout. What can you tell me about it?
I, I, I don't know. Uh, too many nooks, tunnels, and dugouts to say for sure.
Co to jest ten złom, ale nic z nim nie zrobimy.
Better find the right one.
Ale on mnie actually goni. To jest on jest fajny jakby do tego, że jak przeprowadzi się go do twierdzy, to daje ci całkiem fajną ilość złomu. Problem leży w tym, że... Czy ja jestem jakkolwiek tam w stanie wejść?
Their lead truck carries a great, powerful artifact on its hood.
Nie, ja muszę harpunem.
Huh?
Ała. To mi pokazuje, że chyba harpunem muszę po prostu to chwycić.
Serve us well to wield such a mysterious force.
Nie jakoś, ale jak? To jest... To jest jakoś nadal mimo wszystko całkiem głęboko. Eee! Ej, to było... Ej, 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 to prawie wyszło. <laughs> Jeszcze raz. Nie, teraz w ogóle będzie za słabo. Nawet jak dwoma nitrami, no właśnie. No nie, dobra, zostawmy ten straszak. Na lepsze auto. O.
We'll collect. Oh, I think I see it, Saint.
O.
Careful. I'll be watching.
Up, siema. X D. Dobra, napraw, napraw może to auto lepiej. Ziomek. Nie, jak jest szybka naprawa, nie pojebało mnie.
I'll stay with the angel.
Dobra, amunicja snajperska, on naprawia. Będę wchodzić. Szukać typa, który ma proch. Mi się wydaje, że i tak to nie będzie, będzie początek jakby możliwości miecia amunicji u twierdzy Zeta, bo chyba będzie trzeba jeszcze załatwić dla niego zasoby dla tej amunicji.
Hear that?
Ale to mi się może wydawać jest... O, unik zrobił. A. No ja w końcu ten karniak nożem muszę zrobić. No bo... No trzeba w końcu wykorzystać ten nóż, nie? To czekaj, chodźmy, użyjmy tej broni białej, jak już ulepszyłem, że ona dłużej się niszczy. Hmm. Ale to jest żadnych... Ciekawe... Nie, mi się wydaje, że tutaj są pułapki, ale może nie. Dobra, olo jebło. Siop, kurde. Uff. Boom. Pięknie. Jeszcze furię naładowałem, ale... A tutaj już nic nie zrobiłem. Zjedzmy sobie tą karmę.
No, za misję nabiję ten. Nie, nie. Myślałem, że może punkcik dostanę legendy za to. O Boże, tutaj jest sześć złomu. Jezus Chryste, przestraszyłem się. O, już mi się zniszczyła ta broń. Eee. Dawaj, raz, dwa, trzy, pięknie. No. Przeszukajmy typa. Jest złom. Ała, nie, dostałem z tej pułapki. Nie, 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 dostałem, dostałem. Ale widzę, że H P mi ujebało. Hmm. Pułapki tutaj są gdzieś jeszcze? Pewnie tam. O, jest tarczownik, by the way. Dobra, jest tutaj woda, więc będziemy mogli się wylać od razu nią. O ja. Jebnął swoich chyba. Nie, nie, dawaj, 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 dawaj tego typa, bo kurde ma furię. Mu zniszczy z tą tarczą dzięki temu szybko. O ja. O Jezus, co ja mu robię? No kurwa, nie przeszkadzaj mi. Karniak nożem ma trzy. A! Wybity nóż. Dawaj, mocne uderzenie. Dawaj. Mm, mm. I do ściany. I bum, leży, super. Tutaj jest jakiś typ w klatce, którego w ogóle mogę otworzyć łomem. A to jest ten typ, którego mam znaleźć. Dobra. Czekaj, tylko przeszukam złom, przeszukam tego typa. E, napiję się może. Odnowię sobie wodę. Jezu, ile ty pijesz, panie. Dobra. Czy mi starczy? Starczy, F G. Dobrze, w takim razie. A tutaj jeszcze są rzeczy od nich. Cztery złomu. Zawsze to zawsze jakikolwiek złom, nie? No. To jest klucz francuski. Jebany miał wielki klucz francuski.
I heard tell there's one who knows how to cook powder here.
And if I was that one?
I'd get you out of here. Are you him or not?
Yes. Yes, I am. Seeing as you killed those two who fed me. They call me Blaskap. Hail from the Bullet Farm.
Farmę ołowiu. Kurde, uda sobie ja miałem, dobra. E, opuść to, wezmę ten złom w ogóle za nim. Teraz go zauważyłem z dupy. Dobra. Uwolnimy go.
Get yourself to Jeet's lighthouse. They're waiting for you.
Righto, I'm going now.
Dobra. Misja pustkowia ukończona. Apetyt na proch. Kapison został uwolniony i jest w drodze do Jeta. Wspólnicy, raczej co? Wspólnie będą mogli rozpocząć produkcję prochu. Którą i tak będę musiał, kurde, wspierać chyba, że ja muszę materiały dla niej znaleźć. No właśnie, u Jeta jest nowa dostępna misja na pustkowiach. Actually, jak długo już tym się zajmuję? No nie, no to jest dziesięć minut, coś takiego. Może przesadziłem, może piętnaście. Więc jeszcze trochę sobie tutaj posiedzimy. Nie, możemy pójść do Jeta, ale możemy pójść do Dinky Donka, bo tutaj są cztery jeszcze złomy, ale no co zrobić, no nie zebrałem. Ale też nie mam jakby siły ani ochoty, szczególnie, że ja wiem, że ja nagrywam to odcinek na jutro. Bo mam jutro osiem lekcji, a nie wiem, co będzie mi się chciało po lekcjach, jak cokolwiek nagrywać. A nie mogę zostawić was, zostawić was bez żadnego odcinka na dzień. Dobra. Eee, chodź po to auto. A, ja, a to nie było przyzwania gdzieś? Co? Chyba jestem za blisko auta, żeby go przyzwać. A. Bita robimy. Dobra. Eee, to było ciekawa jaskinia tam, tam, dalej, ale wyjebane. Eee, chodźmy. I to auto. Zium, wchodzimy. Mm, I co? No możemy po Dinky Donka wrócić, bo to jest dosyć łatwa sprawa, dosłownie musimy tam chyba e, farma czerwieni, tutaj jest po drodze, to, to jeszcze zrobimy i zrobimy po, po, po tego, po Dinky Donka. To jest łatwe, bo tam dosłownie po prostu wracamy, bierzemy łazik, musimy wrócić z tym łazikiem do Jeta i to będzie koniec. A i tak do Jeta trzeba wrócić na koniec odcinka, żeby zobaczyć, jak tam z prochem dalej wygląda, więc to też będziemy musieli zrobić. O, tutaj na prawo.
Just come advancing.
O Boże. Jebnem. Eee, słabo jemu. Nie wiem, jak ja mam do tej krwi czerwieni dojść, mówiąc szczerze. To jakoś na górę być.
Exposed now the rubber.
Dlatego mam trochę wyjebane w to. W takim razie chodźmy po prostu już naprawdę po tego, e, tego Dinky Donka.
Uczestnicy dostarczają czterdzieści złomu. No właśnie, im więcej mam tych obozów zrobionych, tym więcej złomu dostałem. Zrobiłem jeden ten obóz, to mam za chyba jeden obóz każdy dostałem dwadzieścia. Co nieco fajnie by było ich zrobić, żeby na przykład za dostać na przykład, nie wiem.
Steer through to avoid the boom bombs hidden all around.
No właśnie. Dinky Dong nam się przyda do tych pól minowych. Actually nie da się ich zbytnio, raczej pewnie się da, ale to trzeba mieć niesamowite wyczucie. Jak podejdzie za blisko, no to wybucha, za pies czeka ci jakby w kierunku, e, gdzie jest kolejna mina, więc możesz po prostu w tym kierunku powoli, powoli iść, a tak to możesz szukać ciemność kilka minut i okaże się, że jednak tam była mina i pierdolniesz. No właśnie.
Oh, no, my eyes well up. My home, my chapel, my sanctum, my sacristy.
Moje stan...
All the smithereens by infidels, non-recognizable bits of profane nothingness.
Dobra. Jeszcze się popatrz.
There might still be something here.
Dawaj. Popierdalamy się i co? A to jest nawet cutscenka.
My buggy! <laughs> Dune Popper, she lives yet!
Sturdier than it looks.
Twarda sztuka, wiadomo.
There you are. Uh, food and water too.
Chodź tu, piechol.
Good dog.
Dinky D's alive! I knew he would prevail. <laughs> He's a survivor, that one.
Here.
Chodź tu.
Who's a good boy?
Ale ty jedź.
Taking it back to Jeet's fortress. Meet me there.
Indeed, <laughs> indeed, Saint. I'll steer her safe.
Mam nadzieję, że będzie zjechać bezpiecznie. Dobra. Chodźmy w takim razie. Mm. Jo. O Boże, ale on skręca, Jezus Chryste, dobra. Daj potrzebną karoserię? Nie, to dobra, każe mi do, normalnie do tej twierdzy Zeta, to jak powinienem jechać, dobrze. Chodźmy, w takim razie chodźmy z tego pieska za-, zawieźć w bezpieczne miejsce. Pies może wywęszyć pola minowe, w którym usunięcie z miejsca zagrożenia. No właśnie. I bez niego tych pól minowych nie da się zrobić, nie? To jest przejebana też kwestia.
You smell something.
No można niby, kurde, żeby pokazać nawet jak wygląda wam to. Czy on przyjdzie za mną? Nie, jak to było?
We're heading out, dog.
O, i pokazuję taką minę, o. Przytrzymaj, żeby rozbroić, to trzeba naprawdę spokojnie podchodzić do tego. Na szczęście ja jestem półżywy, przez co może będę nie taki A D H D, żeby... Moje cele? Co? Ja amunicję do strzelby w ogóle za to dostałem. To to jest na spokojnie jechać. Jednak mimo wszystko nie pierdolnąć.
Dobra, jest zaznaczone. Ech, chodźmy tam minę rozzbroić. No. No, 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 no. Halo, rozbrój, dziękuję. To było cele trzy na trzy w takim razie. Nie wiem, gdzie ta jedna mi pierdolła w takim razie, ale nie będę narzekać, mniej miałem do znalezienia. Dobra, no i tak się to wygląda, nie? Bo podchodzisz do takiego pola minowego, on szczeka, jak szczeknie tak bardzo mocno, to... A dajmy im wodę, one, oni zazwyczaj dają coś w zamian. Nie pamiętam, czy informacje, czy jak to było.
Take.
Die.
Water.
Użycie do szybkiej podróży albo po prostu nie.
Yes. Water.
You might find something.
Daj wodę, wodę jednemu wędrowcowi.
I'll remember this.
Happy hour. O Boże, trzeba spierdalać szybko stąd. A, bo ja... Nie, ja pierdolę. Nie! Dobra, może być i tak. Ja według mnie wjebłem w tę karoserię normalnie po prostu, a nie w beczkę, ale nie będę narzekać. Czy to są kolejni? Co, co byłem? Nie, no to te, nie, to jest chyba jakieś pole takie do przeszukania, które jest przeszukane i została tylko woda. Dobra. To inaczej wracamy do twierdzy Zeta. Pędźmy. Go, go, Power Rangers. Ale fajnie ten piesek sobie siedzi. Nie, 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 nie. Dzięki dong. O Boże, on mi ojebał pół kurde mojej bukły. Ej. Mogę się podzielić z resztą, a nie jednemu, kurde. Tak macie jeden korek na osobę, panie. Dobrze, przejedźmy sobie, jesteśmy całkiem blisko tej twierdzy, tylko nie spierdol się. O ja, ale... Co tu robi Krotus tak blisko twierdzy? Co mi się wydaje, że to jest blisko twierdzy. Nie no, to jest as fuck blisko twierdzy. What the fuck? Człowieku, co ty, czy, czy ty coś z nimi robisz? O, o ja. Ale dobra, jest, jest, jest to. Buduj, buduj lapsa, dawaj.
No, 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 no! You leave him alone! Dinky D's a friend! He's not for eating. We need to...
Jak go dotkniesz raz, to ci kurwa...
Now stay.
Blizny to będzie twój najmniejszy problem. Dobra, co chcesz mi powiedzieć na temat ten prochu? I na tym skończymy raczej.
We know how to cook that But we don't have the makings.
No tak myślałem.
Got coal, but sulfur? You gotta recon a source for that. And then, something that we can't mine. Salty peat. Gotta farm that.
Syna i co?
Grows in pissing on corpses. You gotta find sulfur and peat.
No. I bring you the prisoner, you get me ammo. That's the deal.
Take these! It's all I got. You need more, you get me more sulfur and peat.
Okej, Jet potrzebuje więcej saletry i siarki, by zwiększyć produkcję prochu i rozpoczął handel z krwistobrodem. Te pierwszą, e, te pierwsze można wybudować z gnijących ciał, druga z kominów wulkanicznych. Znajdź i oznacz obu, e, źródła obu tych surowców.
My scouts report two sites of battle that might have bodies.
I'll mark anything I find with your flares.
Okej. Jezu Chryste, pierwsze źródło saletry, drugie źródło saletry i jest. O matko.
It's a good thing for powder.
Czyli tego nie jestem w stanie zbudować. Nie, jestem w stanie zbudować.
I eat well and they don't try and kill me all the time.
Okej, czyli zbrojownię u Jeta mamy. Już. Zbrojow-, te, te źródła są do, zbior-, do zbrojowni do, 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 do Krwistobrodego. Jak będziemy mieć Krwistobrodego, to wtedy będziemy mieć tam jeszcze tą. Dobrze w takim razie, no. Mamy zbrojownię, to jest ważna kwestia, mamy amunicję nieskończoną ilość przynajmniej tutaj. A ja się żegnam. Do następnego, bye bye.